Dobra, więc zaczynamy Dusta.
Hello.
Hello guys, let's win this. Dawaj. Jezu, jak ja dawno tej mapy.
Będą, będą, będą.
No wiem, wiem. Dobra, to leć sam.
No.
No co, blokowałbym cię tylko.
Long, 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 long.
Super, nikt nie wejdzie tutaj. Właśnie mówię.
Tylko mi w ogóle pistoletowe nie idą.
Spoko, ja tak miałem ostatnie ty dwa tygodnie. O Jezu! Minus eighty-three. O, już dead. <laughs> Never mind.
Mam ci to tłumaczyć.
Oho. Oho.
Widzisz, nie spodziewają się, bo będą oni wjeżdżać.
Oho!
No dzięki.
<laughs> Jezu, czekaj, myszka mi się...
Dzięki za pomoc.
No przecież strzelałem do niego, tylko nie trafiłem. No dopę! No wjeżdża mi pod celownik.
No nie pomagałeś mi, no to co?
No strzelałem się z nim przez pół godziny i ty wjeżdżasz pod celownik.
O, dostałem. Dawaj, wbijaj.
Dobijam. Gdzie on jest? A tu. Pomóż! Plecy, plecy, plecy!
Już zabity, zabity.
Wiem.
Sorry, że tak za późno.
Dobra, i tak go dojedziesz. No i gówno będę grał w tym meczu. Fuck my life.
B.
O, B idą. Eee. No co? Mało ma! osiem cztery dostał. One very low. On jest lowem. On jest lowem, co tam jest. On może cofać.
Tu?
On może cofać.
W tunelach?
O. Ostatni nie wiem, gdzie jest. Mógł być już na sajcie. Tego zawo- Tego walnąłem tutaj.
Nie, paka jest. Bomb.
<laughs> Ej, plecy. Stopę.
Dobra, wychylam.
O Jezu! O Jezu!
Dobra, czterdzieści H P ma.
No to powie.
czterdzieści H P.
No.
Ech, no nie idzie mi, idzie mi.
Ale wjechałeś i biegłeś. Na kucaka w sensie, że tu jest strzela.
No, <laughs> no tak.
Oho.
To miało być zaskoczenie.
No, przestał.
Zabiję go.
To.
Masz.
No, dobrze. Ale jakby było równo, to by tego nie zrobił. No i przyszedł ze mną. Czekaj, granata mam. Ładuję go. Uważaj, leci flash.
Rzucaj flesza.
Nie, nie, nie mój.
O.
Nie mam.
Chłopco z siedmioma H P tam idzie. What? No i właśnie to jest ta gra, kurna. O, sześćdziesiąt dziewięć mu zadałem, a ten mi przypadkowego headshota strzeli. Super. Dobra, kupię sobie brońkę. Dualkami albo z diglem. Co wybrać? Szybko dopę.
Digla.
Dobra. Ale idę eko reszta. Opa, dostaję headshota, pa, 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 pa. No, nie dostałem. O dziwo.
Idą longa.
Nie pierdzie. Jezu, spadłem jak debil. Ja wjeżdżam na plecki, jak mogę, albo nie. Nie, wjeżdżam na plecki, oni są mi. O, tu jest. O Jezu, nie trafiłem.
Ale my dojeżdżają, pomocy!
No.
Ja pierdzi, ale uciekłem.
Jak ja nie trafiam? Z takiej odległości. Błagam, gro. Dziękuję.
Jeden jest tutaj w tym dorsach.
Jezu. O Jezu! <laughs>
Bomb short.
Jak się cofnął ty. O Jezu. No co? Udało się. Na farcie trochę.
Nice, nice.
<laughs> Dobra. Ale muszę powiedzieć, że mi to nie idzie konkretnie dzisiaj. Jezu, cztery! Ja mam więcej asyst niż <laughs> kurwa killi. O, idę za włupą. Zmienimy. Zmienimy trochę postać rzeczy tutaj. Przeszedł. One side. Jezu, co po... Co im zrobił chłop? Ja pierdzielę. To co, idziemy tam? Znowu? Granatem szmaty. Uważaj! Ja też ich tam spalę, czekaj chwilę. No mówię, czy...
Łe!
No powiedziałem, czekaj chwilę!
Ale myślałem, że ty, myślałem, że ty spalisz te drugie drzwi, a nie tutaj na blisko.
No bo chciałem, ale nie trafiłem.
No.
Okay. Nie widzę nic. Oj, plec.
U.
Jestem, jestem. A wupka wcelowana, tylko nie wiem, czy trafi.
Pochylę.
Ty, idę mida.
O Jezu! Dwóch tam jest.
Spawn? Co jest tam? Wow. Wow! Ja pierdzielę, jaki wcelowany.
No utkaj się teraz, klaczuje chłop. Nie ma to jak psuć grę.
<laughs> Nie idzie B.
No po co B? No pierwszy?
Zobaczyłem, kurwa B. Po co B?
Raszujemy mi tego.
One mid.
C T on spot.
Wow!
Jest shorta.
No shorty jest jeden.
No mówię.
Aha, myślałem, że ty idziesz.
Ja zdechłem.
Nie wiem. Oj no! trzydzieści siedem w czterech! trzydzieści siedem w czterech? Mind. Po, pro po prostu się dostosuję, I guess.
Ja idę w shorta.
A czemu nie poszliśmy z tego? Aha.
O, jest skaucik.
A no jest, jest. Dobra, wjeżdżaj. Jest tu. No. Kurwa.
No.
No co? No kurna, ile czasu będę czekał?
Last mid.
Okej.
O Jezu, jaki łatwi ten gościu. Fleszuje ci. Możesz wierzyć. Mów kiedy. Poszedł. Bom. Tylko ty masz bombę, kurwa. Nie powinieneś pierwszy biec. Jezu, flash. Jest!
One B.
Plantuję.
Nie, ty, ty. Ty nie ma nikogo. Chodź tutaj. Jezu! Jeszcze jeden, jeszcze jeden tu jest.
Wiem, wiem, uciekaj.
Nie ma, uciekaj, dojeżdżamy tam tak. Co ty kurna? Ej, co jest ty? Synek. Ej, ej, what are you doing?
Nothing.
Easy.
Oj, zjebałem z tym smokiem.
Oni...
Palę A.
Ej, jest tu na dole. Dobra, spadł. No zdechnij chociaż ty! Jezu, jeden ma loła, piętnaście H P.
Pikowo. Ile ich tam było?
Trz- Dwóch. Jeden ma piętnaście, ten co bliżej jest.
Aj, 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 aj. O, nie ma.
Zdążę, zdążę.
Jezu, ostatni. zero dwa. Ale gówno.
Chodźmy tunelem dolnym.
Um, zobaczymy.
One B.
Ale jeden blisko drzwi stoi, więc pamiętaj o tym. No, B nawet stoją. Jeden blisko drzwi zawsze stoi. O Jezu. Mogę zgranatować go.
Jest jeden.
Blisko czy daleko?
Blisko chyba.
Czekaj, granatuję go. No i wjechał mnie. Mida jest jeden. Ale ich zgwałcili, Jezu. Przynajmniej się splantuję.
Jest B. Połowę ma. Half H P. Jezu.
Ja nie wiem, jak ja nie trafiałem, naprawdę. Ja prosto w jego głowę u mnie celuję. O, ale go zgasili jak peta. Ciążka. I don't see anything.
Jest chłopka? Chyba.
Jest, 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 jest. O Jezu, nie trafił mnie. Cover me. Plantu, plantu robię. Przynajmniej z tym mi się coś uda zrobić.
Kurwa. Yy, obity trochę tylko.
Ja pierdzielę, ale mi nie idzie. Nie ma.
O Jezu, jak ten celownik zatrząsłeś.
Stary, daj spokój. Po prostu daj spokój.
Poszejkował.
Ale trafił. <laughs> Ważniejsze. No i po co tu?
Too long.
Na czas.
Już nie zdąży. Udało mi się M V P zrobić. Ja pierdzielę. Ojeju, ojeju. Flashbang. Fajnie. Jeszcze trzech nas zgwałcił. Tobie nadzieja dopę. Jesteś kozak. O Jezu. Jeden maloła jak chcę. A nie, to ostatni został, to nie wiem.
Jezus.
Jezu, mi też nie idzie.
<laughs> Dobrze, że to powiedziałeś. Prawo, prawo, no. Jezu. Chłopco go w locie zabija na farcie. E, no. Wiesz, z czym idę? No ostatnią patrz. <laughs>
Stary, mi nie idzie w tej grze od już dłuższego czasu.
Chodź! E! Łap dopę, chodź! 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 Złap to! Ja mam... Ja mam na dwa. Ja mam na dwa. To jest ostatnia runda.
Dobra, to idę shorta.
To jest ostatnia runda, stary.
Albo longa.
No, jest jeden. Mida. Dawaj, do, robimy to we dwójkę. Musimy. Ja mam granata.
Robimy, robimy na luzie.
Oj, oj, nic nie widzę. Fleszuję.
Wow, A W P mnie zabił.
Ła! Łupka.
No czas, grajmy.
Tak.
Playtime. Cover bomb.
Jezu, a tu jeszcze ten jest. Kurwa, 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 kurwa. Za dużo ich tu. Hehe.
Nice, nice.
Warto było. Hehe.
Już nie pikuj.
Staram się. No traf! Nie trafiam w tego gościa, ten jeden jest nie do trafienia. Good job, my man. A, wygraliśmy to dopę, w końcu przerwana passa przegranych i remisy.
No.
Uff, warto było wydać dziesięć tysięcy na dwie bronie.